Nie było mnie na gospodarstwie, bo jest niedziela. <laughs> Zobaczcie, co to jest. Od widza. Dziadek, od widza masz prezent.
Gdzie?
Tam, na schodach jest.
A co?
<laughs> No zobacz, co przywieźli.
Co to jest? Piwo?
No.
Żywiec.
Tak.
Ale puste. Ty cwaniaku.
No pełne.
Pełne.
Przecież oni doprowadzą, że te gospodarstwo się rozpije.
Rozpije się, nie bój się. Ja wiem od widza do pana Bolesława.
Od widza.
Dziękuję. Oj, ale ty mi musisz to zanieść, bo ja nie udźwignę. Zanieś, a ja będę filmował.
Ale co ty?
No.
Gdzie ci to zanieść?
Do kuchni.
Do kuchni?
No. I co tam jest napisane?
Nic, tylko od widza. Nic nie ma. Dziadek, o kurde! Gdzie ty to chcesz?
Do kuchni. Na stół.
No a kto tu takie rzeczy robi?
No ale żywiec.
Zostaw, Bolek.
A skrzynkę też ci dali ze skrzynką?
No ze szynką, ze
No ja.
Bolek, stój.
wszystkim chcesz.
Co tu? Nie gadaj. Kto to dał?
Ty, ale ja wszystko sprzedałem.
Dobra, pełniutki. O! Poczubek. 7,39? Dobra. Wsiadamy i podczepiamy rozsiewacz. Tutaj mamy ok. A, wałek. O kurde. Mhm. Trzeba zaczep odkręcić cały. Muszę bolczyki kupić sobie takie specjalistyczne tutaj. Co tam, panie dyrektorze? 60 idzie w pole.
A
Co robić?
czego nie zamówisz te czapki?
Czapkę? Nie.
jockerfarm.
Tak.
Tak.
No może być. A widziałeś, jaki znak ty miałeś na drzwiach?
Nie.
Gdzie?
Nie miałeś. Zakaz. Teren prywatny. Zakaz wstępu dla mieszkańców tylko.
Wstępu. Chodź, Bolek.
Ale gdzie?
Tutaj na drzwiach ja ci dałem, ale ktoś zdjął. Ja idę ten po klucze, bo muszę zaczep odkręcić. Nie wiem, jaki tam jest, 30? Czy 30? Czy 32?
Ten czy ten.
Kto to rzucił?
A nie wiem, to spadło pewnie. 30 chyba, nie? No pewnie. Dobra, odkręcam to. Widzimy się za momento. Ta 60 ma 55 motogodzin w 2 lata. Ja pierdolę. Ale to jest wyżyłowany ciągnik u nas na gospodarstwie. O, Bartek jeszcze musi się podszkolić. Trochę za wysoko jest. I teraz tutaj. Jadę pomiędzy i ścieżka, pomiędzy i ścieżka. Muszę cały czas trzymać, bo wtedy <laughs> olej przepływa przez talerze. Non stop musi pompa pracować. Teraz w drugą, żeby podnieść koło. Tutaj. Kurde, teraz te ścieżki porobione, to ciężko będzie miała 60. Kurde.
Idziemy zobaczyć, czy to jest ten, czy się na mnie zapchało, bo coś czuję, że mi się zapchało. Bryła wyskoczyła. Jakaś. Nie, nie zapchało się. Bartek, będziesz miał zajęcie. Widzisz, jak tak robię, to nie ma tych bryłek, nie?
Całkiem inaczej.
Są. No są dalej, ale już mniejsze. I 2000 obrotów trzymaj je wtedy, nie? I puszczaj tam wajchę, no elegancko. Trójeczkę sobie wbij. Na dół cały czas. No w drugą, w drugą, w drugą. O i cały czas trzymać musisz. Do końca trzymaj. Środek, ścieżka. Środek, ścieżka. No jak takie coś będę robił, to będzie lepiej szło, nie? Tak mi się wydaje. Ale 60 idzie! A, ona lubi takie wyzwania.